Szanowni Państwo, w trakcie naszej inauguracji Forum Pracy Związku Przedsiębiorców i Pracodawców mamy okazję gościć pana mecenasa Michała Chodkowskiego, prezesa Polskiego Stowarzyszenia HR. Panie mecenasie, pytanie do pana, jakie są te główne potrzeby pracodawców na rynku pracy, na co należy zwrócić szczególną uwagę w zakresie legislacji w najbliższych latach?
Dzień dobry Państwu. Dziękuję, panie mecenasie. Ja zwróciłbym uwagę tutaj na kilka obszarów, dlatego że czasy, w których dzisiaj funkcjonujemy na rynku pracy, są obarczone dość dużą niepewnością, więc jako pierwszy obszar wytypowałbym kwestię budowania otoczenia prawnego, które będzie w miarę stabilne i pewne dla przedsiębiorców. To jest rzecz pierwsza, dlatego że w czasach, w których przedsiębiorcy muszą się mierzyć z niepewnością co do sytuacji geopolitycznej, z troską o to, czy znajdą odbiorców na swoje towary, wykonawców gotowych do wykonania ich usług, to w tej sytuacji ta pewność prawa daje im pewną stabilizację względną i możliwość skupienia się na innych obszarach, jak choćby poszukiwanie pracowników, bo to jest drugi obszar, który jest dość istotny na dzisiejszym rynku pracy w Polsce. Mimo bardzo niskiego poziomu bezrobocia mamy dość sporo problemów z tym, żeby w niektórych przynajmniej branżach obsadzić wolne stanowiska. W związku z tym, jeśli mamy tak niski poziom bezrobocia w tak trudnych gospodarczo czasach, oznacza to, że musimy poszukiwać alternatyw pracowników, którzy zmigrują do Polski. W związku z tym pracodawcy skupiają się na tym, jak znaleźć osoby odpowiednio wykwalifikowane albo w ogóle gotowe, żeby podjąć ich pracę. I to jest kolejne z wyzwań dla pracodawców na dzień dzisiejszy i na czasy najbliższe. Myślę, że warto jeszcze zwrócić uwagę na to, że mamy również perspektywę mniej lub bardziej odległą co do implementacji kolejnych rozwiązań na poziomie unijnym, czy na poziomie unijnym. Czekamy na implementację, na wdrożenie dyrektywy o sygnalistach, natomiast przed nami już rozgorzała dyskusja na temat uregulowania pracy platformowej. Praca platformowa jest na ten moment już niemal gotowa do trilogu, który na poziomie unijnym zacznie się niebawem. Natomiast kwestia tego, jaki kształt będą miały te regulacje, zdecyduje o tym, kogo one dotkną również na rynku polskim po ostatecznym wdrożeniu tych rozwiązań do polskiego porządku prawnego. Także jest tutaj sporo wyzwań i obszarów, których w kilka minut nie scharakteryzujemy, ale myślę, że te trzy przykłady podałbym jako jedne z interesujących obszarów, o których pracodawcy dzisiaj myślą.
Dziękuję serdecznie, panie mecenasie, i mam nadzieję, że w przyszłości będziemy mieli okazję nieraz rozmawiać na temat tych potrzeb i również prowadzić konstruktywny dialog z władzami państwowymi. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję serdecznie.